Cześć, z tej strony Sara Mróz, a to jest podcast Holistyczny Punkt Spojrzenia, gdzie poruszam wszystkie tematy związane z dobrym samopoczuciem, od odżywiania i aktywności po zdrowie mentalne, lifestyle oraz wszystko, co znajduje się pomiędzy. Bez ograniczeń odkrywamy tutaj sekrety zdrowego życia i przywracamy wewnętrzną równowagę. W dzisiejszym odcinku przejdziemy przez temat, który wszyscy dobrze kojarzymy, lecz niekoniecznie znamy, czyli etykiety na produktach. Co kryją w sobie, jak prawidłowo je odczytywać i co najważniejsze, jak zrozumieć zawarte na nich informacje. Przejdziemy przez temat, korzystając z tego, co na chwilę obecną wiemy, a także ze wskazówek i narzędzi, które zdecydowanie mogą być pomocne w tym obszarze. Dzięki tej wiedzy dużo łatwiej będzie Ci podejmować świadome wybory żywieniowe. Jak zawsze zapraszam Cię do słuchania. Zajmując się żywieniem, wiem, jak przytłaczające może być znalezienie w sklepie produktu z takim dobrym składem. Dlatego czytanie i zrozumienie etykiet żywieniowych to takie według mnie niezbędne narzędzie, jeżeli chcemy prowadzić zdrowy styl życia. Etykiety żywieniowe są dla nas, konsumentów, naprawdę wartościowe, ponieważ prowadzą do takich lepszych wyborów dietetycznych dzięki temu, że dostarczają nam informacji o zawartości składników, wielkości porcji, liczbie kalorii czy rozkładzie makro- i mikroskładników. Jeżeli dokładnie potrafimy zinterpretować te etykiety, jesteśmy w stanie uniknąć takich ukrytych niespodzianek. Co mam na myśli, mówiąc ukryte? Często na produkcie możemy znaleźć informację bez cukru, co dla wielu osób będzie się wiązało z tym, że produkt jest lepszy, bo rzeczywiście nie zawiera tego cukru. Niestety zdarza się tak, że zamiast tego cukru po zagłębieniu się w skład znajdziemy tam słodziki czy syropy cukrowe, co już nie jest dla nas takie dobre. Najprościej jest kupować produkty jak najbliższe tym naturalnym i wtedy nie mamy takiego problemu ze składem. Jednak tak jak poruszałam temat w innym odcinku o żywności przetworzonej, jesteśmy tylko ludźmi i czasem może się tak zdarzyć, że będziemy potrzebować sięgnąć po taką żywność. Oczywiście tutaj zaznaczam, że nie mówię o żywności ultra przetworzonej, a raczej o tej nisko przetworzonej, jak sos pomidorowy, mus owocowy czy jakaś na przykład pasta warzywna. Wtedy ta wiedza, jak interpretować etykietę, jest bardzo pomocna, bo zawsze w takich sytuacjach możemy wybrać mniejsze dla nas zło.
Dodatkowo, nawet jeżeli my kupujemy kaszę, makarony czy rośliny strączkowe, czyli produkty jednoskładnikowe, nieprzetworzone, jeżeli mamy jakiś cel typu utrata wagi, kontrola wartości odżywczych, czy też niska podaż białka, to w takich sytuacjach te informacje znajdujące się na etykiecie, jak ilość porcji, zawartość składników odżywczych, będzie dla nas bardzo pomocna. Dlaczego tak ważne jest w ogóle czytanie etykiet produktów? Dzięki zaznajomieniu się z produktem, jego składem, wartością odżywczą i innymi informacjami, które widnieją na opakowaniu, mam wrażenie, że jesteśmy w stanie lepiej zarządzać tym swoim żywieniem. Nie wierzę, że ktoś nie chciałby kupić lepszego produktu dla siebie i swojej rodziny. Ale jak w zasadzie ma to zrobić, jeżeli nie ma tak naprawdę pojęcia, w jaki sposób odróżnić od siebie dwa te same produkty, tylko innego producenta? Dlatego właśnie poruszam ten temat w dzisiejszym odcinku, aby zwiększyć tą świadomość i zmienić trochę spojrzenie na te produkty, które kupujemy. Jeżeli nie mamy świadomości tego, co znajduje się na opakowaniu, to tak naprawdę w ogóle nie zabieramy się za czytanie czy interpretację tych etykiet. Jeżeli jednak trochę wiemy na temat składów, to wydaje mi się, że najczęściej takich informacji, jakich my szukamy na tej etykiecie produktu, to wartość odżywcza i skład, ale to tak naprawdę kwestia indywidualna i zależna od tego, jaki cel ma zaznajomienie się z tą etykietą. Czy jest to tylko chęć takiego świadomego zakupu, czy może jakieś specjalne wymagania zdrowotne, co poruszę w dalszej części. Przechodząc więc do konkretów, co możemy wyczytać z takiej etykiety produktu? Oprócz producenta, daty ważności, kraju pochodzenia, to co nas zwykle interesuje, to sekcja wartości odżywczych i składu produktu. Wartość odżywcza produktu zawiera w sobie informacje na temat ilości białka, tłuszczów i węglowodanów na sto gram tego produktu. Dodatkowo ilość sodu, czasem ilość wapnia, a czasem również zdarza się też, że pojawia się informacja na temat ilości błonnika. Drugi taki istotny opis to skład, czyli to, co zostało użyte do wyprodukowania tej żywności. I chyba warto wspomnieć jeszcze o takiej informacji, czy produkt potencjalnie może być zanieczyszczony alergenami. Jest to szczególnie ważny komunikat dla osób z alergiami pokarmowymi lub też nietolerancjami. Chciałabym teraz przejść do przeanalizowania tej sekcji wartości odżywczych. Znajdziemy tam informacje dotyczące ilości węglowodanów, białek i tłuszczów oraz pozostałych składników na sto gram produktu oraz na przykładową porcję produktu trzydzieści gram lub też czterdzieści.
Dodatkowo widnieje również informacja na temat wartości energetycznej i tutaj również w stu gramach i w porcji, jeżeli taka porcja jest przedstawiona. Wartość energetyczna wyrażana jest w kilodżulach i kaloriach. I jeżeli chcemy wybrać produkt, porównując go z innym, niech to będzie na przykład mus owocowy, to lepiej patrzeć na poszczególną zawartość składników odżywczych i kaloryczność w przeliczeniu na sto gram niż na porcję, ponieważ ta porcja może się różnić pomiędzy produktami różnych firm. Przechodząc do poszczególnych składników, to w przypadku białka podana jest po prostu jego całkowita ilość w produkcie, przypadająca na sto gram. Natomiast w przypadku węglowodanów podana jest ich całkowita ilość z wyszczególnieniem zawartości cukrów. W tym przypadku, jeżeli chcemy wiedzieć, czy są to naturalnie występujące cukry, czy dodane cukry, nie mamy takiej pewności, warto pójść o krok do przodu i zerknąć na skład produktu. Jeżeli nie mamy tam wymienionego cukru lub innych substancji słodzących, to wiemy, że ten cukier jest naturalnie występującym cukrem w pierwotnym produkcie. To jest taka jedna rzecz, na którą trzeba zawsze zwracać uwagę i trzeba być ostrożnym. Wracając jednak do węglowodanów ogólnie, czasem zobaczyć możemy również informacje o zawartości błonnika w stu gramach tego produktu. Ta informacja, jeżeli jest już umieszczona, jest dla nas bardzo cenna, dlatego że produkt im większą ma zawartość błonnika, tym korzystniej będzie wpływał na nasze zdrowie, więc generalnie poszukujemy takich produktów, które ten błonnik zawierają. Błonnik zalicza się do grupy węglowodanów, jednak działa on zupełnie inaczej na nasz organizm. I możemy go podzielić na takie dwa główne typy: błonnik rozpuszczalny i nierozpuszczalny. Jeżeli chodzi o błonnik rozpuszczalny, może on pomagać w regulacji poziomu cukru we krwi, w regulacji poziomu cholesterolu, natomiast nierozpuszczalny z kolei wspiera zdrową pracę naszego układu pokarmowego. I teraz co do kalorii, błonnik dostarcza znacznie mniej energii niż właśnie inne składniki odżywcze i kalorie pochodzące z tego źródła nie są zazwyczaj uwzględniane w ogólnym bilansie energetycznym produktów na etykietach żywieniowych. I my też, jeżeli przygotowujemy sobie żywienie, to raczej nie uwzględniamy tego błonnika, ponieważ nie wpływa on tak znacznie na całościową energetykę diety. Spożywanie produktów bogatych w błonnik jest bardzo korzystne dla utrzymania zdrowia, zwiększenia uczucia sytości czy stabilizacji poziomu cukru we krwi. Wspiera również funkcję jelit, dlatego porównując te produkty zbożowe warto sięgnąć po te, których ilość błonnika jest większa, jeżeli tylko oczywiście nie mamy przeciwwskazań zdrowotnych do zmniejszenia jego ilości w diecie, bo tutaj też musimy być czujni i musimy na to zwrócić uwagę.
W takich przypadkach analogicznie będziemy wybierać te produkty z mniejszą ilością tego błonnika, jeżeli w ogóle ta informacja będzie podana. Kolejna informacja, która jest równie ważna, to ilość tłuszczów w produkcie, które określone są jako tłuszcz ogółem z podsekcją tłuszczów nasyconych. W niektórych produktach, szczególnie na przykład w tłoczonych olejach, ta sekcja może być poszerzona jeszcze o ilość jednonienasyconych i wielonienasyconych kwasów tłuszczowych, co również dla nas jest dodatkowo taką cenną informacją, ponieważ właśnie jednonienasycone kwasy tłuszczowe są dla nas najzdrowsze. Zapomniałabym o jeszcze jednej i w zasadzie ostatniej ważnej rzeczy w tej sekcji, o wartości R W S. Wartość R W S jest to referencyjna wartość spożycia dla przeciętnej osoby. I jeżeli na przykład widnieje taka informacja przy węglowodanach pięć procent R W S, oznacza to, że wraz ze spożytą porcją pokrywamy w pięciu procentach zapotrzebowanie na węglowodany dla przeciętnej osoby. Kolejną sekcją, która znajduje się na opakowaniu, będzie skład produktu. Jedną z ważnych rzeczy jest to, że składniki na liście produktu znajdują się w kolejności od użytych w największej ilości do tych w najmniejszej ilości. Tak więc jeżeli na przykład w produkcie na pierwszym bądź drugim miejscu znajduje się cukier, wiemy już, że nie jest to produkt dobrej jakości. Wytłuszczonym drukiem lub jako dodatkowa informacja znajdują się składniki z listy alergennych, co jest ważne szczególnie dla osób właśnie z alergiami czy innymi problemami zdrowotnymi. Sięgając po produkty gotowe, musimy mieć świadomość tego, że są one w jakiś sposób zabezpieczone przed takim szybkim zepsuciem, bo trafiają na półkę sklepową. I tutaj kolejną rozterką, jaka się pojawia, jest lista składników, których nie znamy, czyli dodatki do żywności, takie jak konserwanty, barwniki, aromaty. Jeżeli nie jesteśmy pewni, czy jakiś dodatek jest w porządku lub nie, to warto sobie zerknąć na listę dodatków do żywności, ponieważ czasem mamy informację, że jest to jakiś składnik E i okazuje się, że pod nim wcale nie kryje się jakiś szkodliwy składnik, a na przykład kryje się barwnik naturalny, jakim jest kurkuma. Wtedy nie musimy odrzucać tego produktu, jeżeli oczywiście pozostałe składniki są dla nas w porządku. Więc tutaj również trzeba mieć tego świadomość. Wracając jeszcze do alergii i osób z problemami zdrowotnymi, które szczególnie muszą zwracać uwagę na skład produktów, taką istotną informacją jest adnotacja o potencjalnym wystąpieniu składników powodujących alergię. To nie jest tak, że w produkcie celowo umieszczany jest dany składnik, ale w zakładzie na przykład przetwarza się inne produkty z glutenem. I wtedy musi być taka adnotacja, ponieważ te pozostałości mogą zanieczyszczać produkt, który de facto w swoim składzie tego glutenu nie powinien mieć. Więc dla osób, które mają silne alergie przy nietolerancjach glutenu czy przy celiakii, taka informacja jest bardzo ważna i często zadecyduje właśnie o ostatecznym zakupie produktu.
Dla podsumowania tego skomplikowanego tematu podkreślę raz jeszcze, że najlepiej, jeżeli sięgamy po produkty najbliższe tym naturalnym. Wtedy my mamy pewność co do składników i co do tego, że spożywamy dobrą żywność. Uważam, że czytanie etykiet jest takim dobrym nawykiem i właśnie do tego również Cię zachęcam. Mam nadzieję, że ten odcinek był dla Ciebie pomocny. Zachęcam Cię do obserwowania mojego kanału i pozostawienia oceny. Jak zawsze życzę Ci pięknego dnia i do usłyszenia za tydzień.